Cześć, mamy tutaj do rozwiązania nierówność. Mamy dwie funkcje. Funkcje, w tym jedna jest wymierna, a druga jest funkcją liniową z wartością bezwzględną. Pierwszą rzecz, jaką zrobimy, to oczywiście określimy sobie dziedzinę. Tutaj napiszę f od x należy do rzeczywistych bez dwójki, tak? Bo mamy funkcję wymierną i na dole nie możemy mieć w mianowniku zera. I teraz analizujemy sobie sytuację. Jeśli mamy wartość bezwzględną, to tak naprawdę zobaczcie, dla jednego fragmentu dziedziny mamy inny wzór funkcji, a dla innego mamy inny wzór funkcji, czyli musimy to sobie rozdzielić na dwa przypadki. I teraz nasza funkcja, nasza nierówność to jest f od x mniejsze równe od g od x, czyli zapiszmy sobie od razu 4 minus x przez x minus 2 i ma być mniejsze równe od g od x. I teraz nasze g od x mamy z wartością bezwzględną. No to teraz, jak wiecie, przy wartości bezwzględnej zawsze to sprawdzamy odległość od zera, czyli to zawsze będzie wynik miało dodatni. Czyli możemy sobie to rozłożyć na dwa przypadki, czyli pierwszy przypadek będzie, że x minus 1 jest większy równy 0, a drugi przypadek x minus 1 jest mniejszy od 0. I teraz ta nasza nierówność będzie wyglądała następująco. Jeśli x minus 1 jest większy równy od 0, no to wiadomo, że ten moduł możemy sobie zdjąć, czyli tę wartość bezwzględną, bo to jest po prostu, wiemy, że to jest większe równe 0, czyli piszemy x minus 1 minus 3. A teraz drugi przypadek, też nasza pierwsza funkcja x minus 2, funkcja x i mniejsze równe. I teraz jeśli wiemy, że to w module, czy to w wartości bezwzględnej jest ujemne, no to musimy to poprzedzić minusem, żeby zmienić tego znak, więc będzie minus x minus 1 odjąć 3. No i teraz możemy przystąpić do rozwiązania. Pierwsza nierówność x większe równe od 1. A tutaj musimy wszystko na jedną stronę przerzucić i doprowadzić do wspólnego mianownika, czyli 4 minus x przez x minus 2, a tutaj wychodzi nam po drugiej stronie x minus 4, czyli musimy odjąć x minus 4. To będzie mniejsze równe od 0. I dalej może pociągniemy sobie tę pierwszą najpierw nierówność, a drugą rozwiążemy sobie w drugiej kolejności, czyli x większe równe od 1 powtarzamy, a tutaj wspólny mianownik to będzie oczywiście x minus 2, dlatego że to drugie no nie jest ułamkiem, tak? Więc jedyny mianownik, jaki mamy możliwy, rozsądny, to jest x minus 2. I teraz tutaj odjąć i oczywiście musimy rozszerzyć to przez x minus 2, ten drugi nawias. I teraz to będzie mniejsze równe 0.
I tutaj na górze będziemy rozwiązywać i mamy x większe równe od 1. I górę musimy sobie przeliczyć 4 minus x minus. I teraz każdy wyraz razy każdy, czyli x kwadrat minus 2x minus 4x plus 8. Jak widzicie, wszystko w nawias wstawiłam, żeby nam tutaj nie zamieszał ten minus, bo mogłabym od razu to zmieniać, ale może nie wiedzielibyście, co się dzieje. Więc teraz sobie w drugim kroku zmienimy. Ja widzę, że tu się za bardzo rozpasałam, bo nam się nie zmieści to drugie, ale jakoś będziemy sobie radzić. Dobra, 4 minus x i teraz odjąć x kwadrat, w nawiasie jest minus 6x, czyli plus 6x i odjąć 8. I to dzielone przez x minus 2. I dalej x większe równe od 1. Tutaj na górze w mianowniku mamy minus x kwadrat plus 5x i odjąć 4. To jest dzielone przez x minus 2. Ma być, a i tutaj nie napisałam mniejsze równe 0. I tutaj też jest mniejsze równe 0. X większe równe od jedynki. I drugi nasz ułamek, no to widzimy, że musimy tutaj policzyć deltę. Tutaj na dole gdzieś policzę, mam nadzieję, że uda nam się, może tu, delta. B kwadrat 25, odjąć 4ac, czyli odjąć 16 daje nam 9, czyli x1 będzie równe minus 5 minus 3 przez 2a, czyli przez minus 2. To nam daje 4 lub x2 będzie równe minus 5 plus 3, czyli minus 2 przez minus 2, czyli 1. I w związku z tym możemy to zapisać jako postać iloczynową minus x, x minus 4, bo to było z plusem, a tutaj też będzie z plusem, czyli x minus 1, znaczy pierwiastek jest z plusem oczywiście, i mniejsze równe 0. Zapisujemy to w postaci x większe równe 1, a to w postaci iloczynowej, czyli w postaci wielomianu, bo teraz określamy tylko znak, więc nie ma znaczenia, czy będziemy dzielić, czy mnożyć. Wynik będzie ten sam, a tak możemy po prostu naszkicować sobie łatwo wykres tego wielomianu. No i zaczynamy. Wstawiamy sobie pierwiastki. Po pierwsze, x musi być większe równe 1. No to zaznaczmy te pierwiastki. Będzie tak. 1, 2 i 4. I z dołu zaczynamy, bo mamy minus przed, to jest nasz współczynnik minus 1. Zaczynamy rysować z dołu. Nasze pierwiastki są jednokrotne, więc przechodzimy na drugą stronę i dotąd dochodzimy, bo ma być większe równe 1. Teraz patrzymy na dziedzinę. Z dziedziny jest dwójka wykluczona, więc dwójki nie będzie. Ten punkt będzie i ten punkt będzie i ma być mniejsze równe od zera, czyli ten fragment i ten fragment. Czyli z tego pierwszego zestawu nierówności x należy do od jedynki do dwójki, suma od czwórki do nieskończoności. A teraz drugi zestaw, nasz drugi układ nierówności. X będzie mniejsze od 1. A teraz wrzucamy to oczywiście na wspólny mianownik po jednej stronie. 4 minus x przez x minus 2. Ja to może oddzielę kreską, bo potem nie będzie widać, co się dzieje. I teraz tutaj po drugiej stronie mamy minus x plus 1 i minus 3, czyli minus x minus 2. Czyli jak wrzucimy na drugą stronę, to będzie plus x plus 2 i to ma być mniejsze równe 0. Wrzucamy na wspólną kreskę ułamkową, czyli x minus 2 będzie naszą kreską ułamkową. To sobie usunę, bo to przeszkadza. <clears throat> Czyli kreska ułamkowa, mianownik x minus 2 i tu będzie 4 minus x razy, to będzie dodać oczywiście i x plus 2 rozszerzone razy x minus 2. I to ma być mniejsze równe 0. Musimy to sobie przemnożyć. Dobrze, tutaj będę pisać, mam nadzieję, że się zmieszczę. 4 minus x plus, tutaj wzór skróconego mnożenia x kwadrat minus 4 i na dole x minus 2, to ma być mniejsze równe 0 i oczywiście x mniejsze od 1. I upraszczamy, x mniejsze od 1, tutaj będzie x kwadrat minus x przez x minus 2, to jest mniejsze równe 0, czyli x minus 1, x mniejsze od 1, przepraszam, teraz już wyprzedziłam x razy x minus 1 i x minus 2, mniejsze równe od 0. I możemy też w postaci wielomianu to zapisać, tak? Przerzut, zamieńmy sobie to dzielenie na mnożenie i narysujemy to na osi. Teraz pamiętamy, że x ma być mniejsze od jedynki, czyli nasze pierwiastki mamy 0, 1 i 2. Współczynnik przed x jest dodatni, czyli zaczynamy od góry. Tak? X jest mniejsze od 1, czyli i w ogóle jedynka nie będzie należała. I jeszcze tutaj mamy wyłączony z dziedziny dwójkę, to nas nie interesuje, bo to jest poza naszym zakresem i ma być mniejsze równe od 0 i jeszcze mniejsze od 1, czyli jedyny nasz przedział to będzie tutaj, czyli x należy od niej minus nieskończoności do 0, a 0 należy. Dobra, to teraz musimy zsumować sobie te dwa przedziały, ten i ten, bo to było tutaj albo tak jest, albo tak, czyli będzie suma przedziałów, będzie wynikiem, czyli x należy do przedziałów od minus nieskończoności do 0, suma od 1 do 2 i suma od 4 do nieskończoności.
Dobrze, to teraz spróbujemy się zmieścić na tym małym kawałku z naszym drugim działaniem. Drugim przykładem. Oddzielamy krechę i liczymy. Znowu mamy tę samą sytuację. Będziemy mieli dwa przedziały dla tej funkcji, kiedy będą inne wzory. Pierwsza jest bez zmian. Musimy zapisać tylko sobie dziedzinę x należy do rzeczywistych bez minus czwórki. I możemy już przystępować do roboty, czyli to będzie x plus 7 dzielone przez x plus 4. I teraz ma być mniejsze równe i g od x. No to jak widzimy x plus 5 mamy teraz w module, czyli x plus 5 będzie większe równe od 0, to będzie nasz pierwszy przedział, a drugi nasz przedział to będzie x plus 5 mniejsze od 0. I teraz tutaj sobie wpisujemy, jeśli to jest większe równe 0, to jest bez zmian, prawda? Bo było dodatnie, więc nic nie zmieniamy. A teraz tutaj będzie ze zmianą, tak? Bo jeśli było ujemne, to musimy sobie postawić znak minus przed. Czyli to będzie minus x, minus 5 i minus 2, czyli minus 7. Tutaj możemy dalej rozwiązywać, czyli x większe równe od minus 5. Tutaj wrzucimy sobie na jedną kreskę, będzie x plus 7 przez x plus 4. Odejmiemy oczywiście, tutaj mamy x plus 3 w sumie, więc odejmiemy x plus 3 i to będzie mniejsze równe 0. Pociągnę pierwszą nierówność, pierwszy układ w zasadzie nierówności. Wspólny mianownik będzie x plus 4. Pierwszy bez zmian, tak, a drugi musimy rozszerzyć przez x plus 4 i to ma być mniejsze równe 0. I dalej x jest większe równe minus 5. <clears throat> Na górze robimy porządki, wymnażamy, czyli to będzie minus. I teraz już uwzględnię od razu ten minus, czyli tutaj było x razy x, czyli minus x kwadrat plus 4x plus, czyli minus 4x, a plus 3x, czyli minus 3x i plus 12, czyli minus 12 przez x plus 4, to ma być mniejsze równe od 0. I lecimy dalej. X większe równe od minus 5, a tutaj wychodzi nam minus x kwadrat i minus 6x minus 12 plus 7 to będzie minus 5 przez x plus 4 <clears throat> mniejsze równe od 0. Liczę pod spodem deltę dla naszej tej funkcji kwadratowej b kwadrat 36 minus 4ac, czyli minus 20, daje nam 16, czyli x1 jest równe 6 minus 4 przez 2a, czyli przez minus 2, to nam daje minus 1 lub x2 jest równe 6 plus 4, czyli 10 dzielone przez minus 2 daje nam minus 5.
Czyli możemy to sobie zapisać jako postać wielomianową. Zobaczcie, już od razu tak, zamienimy sobie to na postać iloczynową, czyli minus, mamy przed x kwadrat, czyli a wystawiamy przed nawias, tu wpisujemy nasze pierwiastki, czyli x plus 1 razy x plus 5 i jeszcze x plus 4 mamy. I to ma być mniejsze równe od 0. I teraz x większe równe od minus 5. Może już nie będę pisała. W sumie od razu nanieśmy sobie to na oś. I nasze pierwiastki to jest minus 5, minus 4 i minus 1. X ma być większe równe od minus 5. Ujemny jest współczynnik przed x. Zaczynamy rysować od dołu i kończymy na minus piątce. Minus piątka jest z dziedziny wyłączona, czyli musi to być puste, a te elementy mogą być pełne, czyli mogą należeć i <clears throat> ma być to mniejsze równe 0, czyli tu nas interesuje i tu. Czyli nasz wynik tutaj to będzie x należy do przedziału od minus 5 do minus 4, suma od minus 1 do nieskończoności. A teraz zrobimy drugie rozwiązanie. Musimy to się zmieścić jeszcze ze wspólnym, z częścią wspólną. Jakoś sobie musimy poradzić. Czyli x plus 5 mniejsze od 0. Teraz to na wspólny mianownik oczywiście, czyli x plus 7. Tu mamy x plus 4. Dodajemy. Jak dodamy obustronnie x plus 7, <clears throat> no to po lewej stronie będzie x plus x plus 7, a tutaj będzie mniejsze równe od 0, czyli dalej x plus 5 mniejsze od 0, a tu wspólny mianownik będzie x plus 4. Musimy rozszerzyć x plus 7 razy x plus 4 i to jest mniejsze równe 0. Dalej. A, nie rozwiązałam jeszcze tego pierwszego, czyli x mniejsze od minus 5 oczywiście. Tutaj wymnażamy x plus 7 plus x kwadrat plus 4x i plus 7x to nam da 11x i plus 28. To ma być mniejsze równe od 0. I oczywiście mianownik jeszcze dopiszemy x plus 4. I teraz x mniejsze od minus 5, robimy porządki, wychodzi x kwadrat plus 12x i plus 35 przez x plus 4 mniejsze równe od 0. Tutaj policzę deltę.
Delta b kwadrat, czyli 144 minus 4 razy 35 to będzie 140, czyli delta jest równa 4, x będzie równy minus b, minus 12 minus pierwiastek z delty przez 2a, czyli przez 2, to nam daje minus 7 lub x2 będzie równe minus 12 plus 2, czyli minus 10 przez 2, czyli to będzie minus 5. Zapiszmy od razu w postaci wielomianu. To będzie x dodać 7 razy x dodać 5 i razy x dodać 4 z mianownika. Mniejsze równe od 0. Rysujemy oś. Nasze pierwiastki minus 7, minus 5, minus 4. Tutaj mamy ograniczenie, że x ma być mniejsze od minus 5. To wiemy, na pewno będzie minus 5 wyłączone. Minus 7 może być włączone. I teraz rysujemy wielomian od góry, współczynnik a jest dodatni. I gdzie to jest mniejsze równe od 0? Tutaj i tutaj, ale to już nam nie wchodzi do dziedziny, czyli z tego elementu mamy, jakby z tego drugiego układu mamy x należy od minus nieskończoności do minus 7 i minus 7 należy i dalej już nie, bo to ma być mniejsze od minus 5. To teraz sumę tych przedziałów musimy zrobić, czyli nasze ostateczne rozwiązanie to będzie x należy do przedziału od minus nieskończoności do minus 7, suma od minus 5 do minus 4 i jeszcze suma od minus 1 do nieskończoności.